Cześć, witajcie! Dzisiaj BMW serii 3 320d G20 Polift, a więc LCI. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz należy do Bartka, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Samochód w październiku miał rok. Przez pierwszy rok jeździł nim pracownik BMW Polska. Odkupił go od BMW Polska Bartek, który jeździ nim aktualnie 2 miesiące. Mamy koniec grudnia 2024. Jak widać, M Monachium, 3 paski Adiego, więc to jest to samochód z M pakietami w pięknym kolorze, modnym kolorze w dzisiejszych czasach. I jest to klasyka gatunku, trójka z Bawarii z dieslem pod maską, trójbryłowa limuzyna. Dwulitrowy diesel, 190 koni, 400 Nm, silnik połączony z ośmiobiegowym automatem. Miejsca tu jest mnóstwo, jak widać, tu znacznie większe motory były instalowane, jeżeli ktoś sobie taki motor oczywiście życzył. No i to, co lubię, siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski. Z tyłu żadnych emblematów, można sobie myśleć wiele rzeczy, ale tu jest dwulitrowy diesel, o czym przed chwilą słyszeliście. Ładnie to wszystko nadmuchane, napompowane, wygląda masywnie. Sylwetka, która osobiście bardzo przypada mi do gustu. Kufer 480 litrów, wydaje się być solidny, jak zwykle we współczesnych samochodach brak materiału w tym miejscu, lampka LEDowa, można sobie złożyć oparcie stojąc z tyłu. Zawiasy na szczęście nie wnikają do wnętrza, nie pogniotą walizek. 4 walizki lotnicze bez problemu się tu zmieszczą, mogę powiedzieć, że nawet 5. W tym miejscu półka, siateczka, w tym miejscu półeczka. Elegancko to wszystko wykonane. Pod tą półką, jak widać, nic nie ma, tylko akumulator rozruchowy. Prezentowany egzemplarz jeździ na osiemnastkach, takie alufelgi ma właściciel na zimę. Zimowe opony 225 45 R18. To są oczywiście opony i felgi letnie. Takie alumy są na lato. 225 45 R18. Ciekaw jestem waszym zdaniem, które się ładnie prezentują. Zimowe czy letnie? Dla mnie oczywiście letnie. Siedzę nisko, no ale muszę leżeć, jak to w Bawarce. W Bawarce zawsze się leży. Troszkę ten ekran dla mnie dziwny. Taki wielki ekran dwudzielny. Jeden wyświetlacz, drugi wyświetlacz. Nic tu na szczęście nie skrzypi, nie trzeszczy. Mi ekranoza nie przeszkadza, ale wiele osób krytykuje nową trójkę właśnie za ten wielki ekran, jakby doklejony do deski rozdzielczej. Mi to osobiście nie przeszkadza. Fajny materiał w tym miejscu. Tutaj miękko. Wszystko skrojone na miarę, jak to zawsze bywało w trójce. Materiały dobrej jakości. Nie jest to najwyższy sort, że tak powiem. Wypadałoby chcieć czy wymagać więcej, bo to BMW. Jest to wszystko bardzo dobre, ale na pewno nie celujące, mając na uwadze uczniowską skalę. Elegancko przeszyte, wykonane, ale moje dłonie dotykały już materiału wyższej jakości. Butelka 0,3 litra mieści się bez problemu. Tu fajny profil na butelkę półlitrową. Troszkę jeszcze miejsca w tej kieszeni jest. Boczek drzwi z tyłu, podobnie jak z przodu, tak na piątkę, nie na szóstkę. Jak widać, profil na butelkę 0,3 litra mieści się bez problemu. Tu mieści się również półlitrowa. Troszkę miejsca jeszcze w kieszeni jest. To jest nieco bardziej twarde aniżeli z przodu.
Wsiadłem za siebie, ale jak widzieliście, pozycja półleżąca, jak przystało na kierowcę BMW. Używam kierunkowskazów, bo mam płyn w kierunkowskazach, także będę je po drodze uruchamiał. Ale leżę w środku, to oczywiście żart, w tym miejscu gazetownik. Na stopy miejsca niewiele, lampka LEDowa w tamtym miejscu, ale nikt normalny, mam na myśli młodzież, nie jeździ w tym aucie z tyłu. Każdy chce jeździć tam. Tak to bynajmniej zawsze w trójkach bywało. Od czasu mojej młodości oczywiście marzyłem wtedy o trójce, no a jeździłem maluchem, ale takie były czasy. Lampki LEDowe w tym miejscu, wysoki tunel, jak to w Bawarze, trzecia strefa klimy, dwa porty USB typu C. Bartek też leży z prawej strony, kadrując. Czy da się siedzieć na środku? Da się, no ale kto w tym samochodzie jeździ na środku jako piąty pasażer? Tu się jeździ najwyżej w czwórkę. Lekko przycieram łysiną, czy łysiną czapką w tym miejscu o podsufitkę. No, ale tak to jest w trójce. Jeżeli chcesz większe auto, kup piątkę albo siódemkę. To jest trójka. Patrzę, czy są isofiksy z przodu. Z przodu isofiksów brak, z tyłu oczywiście są isofiksy. Eleganckie materiały, jeśli chodzi o siedzisko i oparcie tylnej kanapy, podobnie jak z przodu. W tym miejscu podłokietnik, dwa uchwyty na napoje. Tu w tym egzemplarzu brak przebicia do kufra, oczywiście składane oparcie jest. Grubość powłoki lakierniczej na całym samochodzie pomiędzy 109 a 129 mikronów to dobra wartość. Szanuję swojego klienta. Pamiętam czasy, jak azjatyckie samochody były lakierowane na 70-80 mikronów. To był skandal. Tu jest bardzo dobrze. Średnie spalanie 6,9 litra, 202 km od tankowania. Nie jest to zła wartość, mając na uwadze, że jeździ fan marki, młody kierowca to 7 litrów na 100 km w Bawarze. Co to za spalanie? To akceptowalna wartość. Spasowanie, wykonanie, wszystko tak na piątkę, nie na szóstkę bym powiedział. Jak chcesz na szóstkę, pewnie musisz kupić droższy model BMW, ale jest tu fajnie, przytulnie, wszystko jest eleganckie, nic na razie nie trzeszczy. Eleganckie dekory, co w tym miejscu? Dwa uchwyty na kubki, gniazdo USB, gniazdo 12V. I w teorii ładowarka indukcyjna, jest taka informacja, jak mówi Bartek, właściciel, nie działa. I tak sobie myślę, czy to nie jest ten paskudny temat, że trzeba zapłacić jakiś abonament, czy coś takiego, jak to w nowych BMW? Napiszcie proszę w komentarzach. Jeżeli to jest prawda, że za ładowarkę indukcyjną musisz płacić abonament, to panowie z BMW polegniecie. Polegniecie, bo inni takich idiotyzmów jak na razie na szczęście nie wprowadzają. No nie może tak być, że kupujesz samochód, płacisz, to zapłać 10 euro więcej przy odbiorze tego samochodu, a nie żebyś później musiał całe życie płacić jakiś idiotyczny abonament za to, żeby używać swojego samochodu tak, jak chcesz go używać. To jest po prostu chore. Głośność pracy dmuchawy, pięciostopniowy zakres. Na pierwszym biegu samochód uruchomiony, absolutnie dmuchawy nie słyszę, cichutko. Na drugim stopniu delikatnie słyszalna, ale już bardzo ciepło wewnątrz i tak dosyć mocno tym ciepłem wieje. Trzeci stopień wieje mocno, wyraźnie słyszę. Piąty stopień wewnątrz huragan i hałas, prawidłowe działanie. No i to, co lubię, najlepszy moim zdaniem kontroler, czyli iDrive. Kocham iDrive'y i całe szczęście, że w tym samochodzie on jeszcze jest. No i jak w każdym BMW, nie chcę przedłużać filmu. Mnóstwo kolejnych menu, mnóstwo kolejnych podmenu.
Powtarzam się, mówię to w wielu filmach, każdy fan gadżeciarstwa i motoryzacji właśnie takiej może całą noc spędzić w garażu i wszystko sobie dowolnie personalizować czy ustawiać według własnych preferencji. Takie ciekawe informacje, jakbyś nie wiedział, jak co nazwać i gdzie co się znajduje, to samochód Tobie to podpowie. Możesz sobie nawet sprawdzić, gdzie jest gwint ucha holowniczego. Oby to nigdy nie było potrzebne, ale jak widzicie, jest z przodu. Przednie lampy, no chyba wszyscy jeżdżący samochodem wiedzą, gdzie są przednie lampy, ale gdybyś tego nie wiedział, to również samochód to podpowie. Komora silnika, wycieraczki, no proszę, świetnie to wszystko rozwiązane w BMW. Obróci się, pokażę, co jest z tyłu, o, gdzie jest bagażnik, jakbyś nie wiedział, gdzie jest kufer. A jakby wsiadła jakaś przedstawicielka płci pięknej, która dotychczas jeździła elektrykiem, no to pod punktem numer 11 informacja, gdzie znajduje się wlew paliwa. Obraz z kamery cofania, linie statyczne, linie dynamiczne, boczne odwzorowanie pojazdu, elegancka i znakomita jakość. Podłokietnik miękki, dobrze trafiam w niego łokciem, pod nim duży schowek podświetlany, port USB typu C. W tej chwili widzicie na wyświetlaczu wszystko to, co lubi każdy fan marki BMW, a więc tak będziemy podróżować. Tak często podróżuje Bartek, właściciel samochodu, któremu jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Samochód jest w trybie Sport Individual, konfiguracja Bartka, tak nim jeździmy. W tym trybie oczywiście samochód nie gaśnie na skrzyżowaniu. No wiadomo, idiotyczny system start-stop w takich nastawach. Na szczęście ja zarządzam samochodem, a nie samochód robi to sam. Nastawy Bartka, o czym mówiłem, usztywniony sportowy układ kierowniczy, świetnie się to auto prowadzi. Dosyć sztywno zestrojone, takie moje zdanie, ale to są nastawy Bartka, nie chcę ich zmieniać. Chcę się odnieść do tego, co on mi tutaj mówił o tym samochodzie. Jak na razie wszystko to mi się elegancko zgadza. Świetna furka, znakomicie się tym jeździ i myślę, że to 190 koni w zupełności wystarczy. Poprzedni samochód Bartka to A4, w miarę młoda, 17 rok. Sprzedał ją z przebiegiem niecałych 120 tysięcy kilometrów. Dlaczego? Dlatego, że współczesne diesle niestety bardzo szybko padają. Doskonale wszyscy o tym wiemy. Nikt o tym nie mówi głośno, a po cichu wszyscy o tym mówią. 150-160 tysięcy, trzeba czyścić jakieś doloty, kombinować, wymieniać różnych rzeczy za 20-30 tysięcy złotych. Nie. Stare Audi czy stare BMW nie miało z tym problemów, dlatego on wolał też takich problemów nie mieć. Stąd 120 tysięcy auto do ludzi, niech się inni martwią. Oczywiście nikomu nie życzymy problemów, ale doskonale wiemy, jak to jest. Później 150-160 tysięcy i wszystko w tych samochodach się sypie. Jest to bardzo smutne. Nie chciałbym się z tym zgadzać, ale niestety to jest prawdziwe. Osobiście mnie to bardzo boli. Kiedyś jak stare Audi w dieslu miało 300-400 tysięcy, to jakieś tam drobiazgi wyskakiwały, ale przy silniku nic nie trzeba było robić. A dzisiaj 150-160 tysięcy i wszystko się sypie. Straszne. Stąd była decyzja o zmianie samochodu. Gratuluję wyboru, świetna fura i podejrzewam, że znów jak samochód osiągnie stówę, a aktualnie ma przejechane 20, To pewnie Bartek się z nim rozstanie. Gdy go kupił 2 miesiące temu, przebieg to było 17 tysięcy, w tej chwili wkręciło się 20. Tak na marginesie, ciekaw jestem Waszych opinii na temat trwałości współczesnych diesli. Czy również tak robicie, że dojeżdżacie do 100 tysięcy kilometrów i sprzedajecie samochód? Wiem, że nie wszystkich na takie rzeczy stać, często to piszecie. To jest naturalne, ja też jeżdżę Hyundaiem, bo na takim nie stać. Ale poprzednie moje samochody, mogliście zauważyć, typu Megana czy Tipo, samochody, które do tych przebiegów nie stwarzały żadnych problemów, ale gdy dojechałem do 100 tysięcy kilometrów, sprzedawałem je, bo wolałem stracić na samochodzie 30-40 tysięcy, niż inwestować w niego 10 czy 20, żeby znów później stracić 30 i 40, czyli łącznie 50 albo 60. Nie chcę tego robić, wolę dojechać do stówy i samochód zmienić. Co tu jest z opcji w tej Bawarze? M-pakiet zewnętrzny, M-pakiet wewnętrzny i sportowe zawieszenie, tak mi mówił Bartek. To wszystko jest ponad standard w 320D. Oraz sportowy układ kierowniczy. Jest fajnie, sztywno, droga jest taka powiedzmy wyboista, jak na nawierzchnię asfaltową, straszne dziury, kolejny. Przypominają mi się stare, dobre czasy. Jak udało mi się, że ktoś ze znajomych przewiózł mnie trójką E30 czy E36, to te auta świetnie się prowadziły, były takie delikatnie sztywne, fantastyczne jak na tamte czasy i wróciłem do czasów mojej młodości. W tym samochodzie jest bardzo podobnie. Kończy mi się teren zabudowany. Spójrzcie na wskaźniki mocy, kopsnę się tak 50-90, tak sobie po prostu, o. I po małej chwili 90. Fajnie to wszystko urosło, nie? Bardzo łagodnie interweniuje Lane Assist, podoba mi się to. O, jak chcesz najechać na linię, to interweniuje bardzo, bardzo łagodnie. Kieruje samochód do prawej strony, ale robi to z dużą gracją. W niektórych samochodach te interwencje są szalone, a tu jest to bardzo łagodnie. Przed nami SK, chciałoby się powiedzieć wreszcie jakaś normalna droga, będzie mógł pojechać ten samochód 50-120, bo tak to nie było gdzie nim pojeździć. Cały czas tylko 50-90, 50-90, teraz będzie troszkę lepiej. Ustawienia Bartka, jak widać, Sport Individual. Moja prawa stopa już w tym momencie wędruje w podłogę. Jest dobrze. Nie jest to M3, co oczywiste, jest to diesel 190-konny, w zupełności wystarczający do codziennej eksploatacji. Sprawnie rozpędził się do 120. Aktualnie ósme przełożenie, 120 na liczniku, na obrotomierzu poniżej 2000, jakieś 1700, elegancko długie biegi. Gdy sobie podbiję do siódemki, 2100, do szóstki 2600. Wszystko elegancko. Ósemka jak najbardziej długa, autostradowa. Czy BMW przekłamuje? Mając na myśli prędkościomierz, stuwa w BMW, na Bartka smartfonie 93. Uuu, okazuje się, że przekłamuje, czyli ale optymista. Jedziesz sobie stówką, na smartfonie 93, to jest dobra opcja dla tych, co przekraczają prędkość. Tak łatwo mandatu nie dostaniesz, ale nie spodziewałem się takiego przekłamania. Jaki jest hałas w BMW przy 120? Ja już milknę, patrzcie na sonometr.
Średnio około 68 dB. Powiem, że diesla słychać tylko wtedy, jak zrobisz kickdown. Opon praktycznie nie słyszę, to co słyszę, to powietrze opływające samochód. A jak się prowadzi? Bajecznie, jak każda Bawara. Minimalne ruchy kierownicą, bardzo czuły układ kierowniczy. W tej chwili jestem w komforcie, wyszedłem z tego trybu Sport Individual, a samochód prowadzi się po prostu finezyjnie. Nie jest to M3 oczywiście, ale gdzieś tam namiastka tego jest. Pewne, znakomite prowadzenie. W trybie Sport Individual, a więc Bartka nastawy, prowadzenie jest jeszcze lepsze. Mniejszy ruch kierownicy, samochód bardziej czuły, lepiej reaguje, finezja. Drugi pokaz dynamiki, tym razem sport. Wszystkie nastawy sportowe, ustawienia dynamiczne. Zobaczymy, jak tu się za chwilę zrobi 50-120. W trybie sportowym oczywiście, jak chcesz sportowy samochód, kup M3, inne koszty utrzymania, inna cena zakupu, ale diesel również może być namiastką sportu. No ciągnie znacznie lepiej. Znacznie lepiej niż w drive'ie czy w komforcie. Po małej chwili 120 w zupełności wystarczy do codziennej jazdy. Gdzie jeździć szybciej, jak masz 50-120, później zastanawiasz się, jak się wyrządzić z limitem punktów. Jakbyś jeździł M3, tych punktów brakuje znacznie szybciej niż w 320 z dieslem pod maską. Przed nami dziury, tym razem nowa trójka 320d. O, jak fajnie sztywno. Tak jak zawsze było w trójkach, jak sobie przypomnę z moich młodzieńczych lat. Wróciłem właśnie pamięcią do tych czasów. Świetnie, dobrze odfiltrowuję, ale sztywno, tak twardo i dosyć głośno. W środku oczywiście nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy. Takie zawieszenie, jakie zawsze chciałoby się mieć w BMW. Ten sam odcinek wyboistej drogi. Zrezygnowałem z tego trybu Bartka Sport Individual, tym razem tryb Comfort i przejadę po tych dziurach. No nie, no BMW, nie da się powiedzieć, że nie jest to BMW. Tak samo fajnie, sztywno, nieco głośno. Takie właśnie powinno być BMW i takie BMW jest. Mam na myśli nową trójkę. Fajnie, elegancko, ale nieco sztywno. I kilka słów tytułem podsumowania. Bardzo fajny samochód. Wróciłem do młodzieńczych lat, do starych trójek. Nie jest to M3, jak chcesz kozaczyć, to nie kupuj diesla 320d. Znam wiele samochodów, które mają większy bagażnik w tej klasie, większą kabinę pasażerską, mocniejszy silnik, ale to nie o to chodzi. To jest klasyczna limuzyna BMW, klasyczna trójka, znakomity samochód do codziennej eksploatacji. Nie widzę tu jakichś słabych punktów. No, jeżeli to jest prawda z tą idiotyczną ładowarką indukcyjną, jeżeli ona działa po zapłaceniu abonamentu, no to to jest wtopa BMW na całej linii. Nie chcę się na ten temat rozwodzić. Idiotyczne pomysły. Poza tym mega fajny samochód. Bartek, bardzo dziękuję. Niech cieszy i służy. Rozmarzyłem się, wróciłem do młodzieńczych lat. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.